As a first was sure that he fights in final. Ladies and gentlemen, Dave Dalgliesh.
Born from dust in the gutters of this earth, maggots and lepers in this hour is this happen? The curse, the death, spreading hate across the land. No more pretending, destroy your seeds of
After two great fights, our second finalist is
And here we go for the 100th time. Pins in every line, throw 'em up and let something shine. Going out of my fucking mind, filthy mouth, no excuse.
Petr Ondros.
Find a new place to hang this noose. String me up from atop these roofs. Knot it tight so I won't get loose. Truth is you can stop and stare. Run myself out and no one cares. I'm digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. Just to throw it away, just to throw it away. I bleed it out. Go, stop the show. Choppy words and a sloppy flow. Shotgun opera, lock and load. Cock it back and then watch it go. Mama help me, I've been cursed. Death is rolling in every verse. Candy paint on his brand new hearse. Can't contain him, he knows he works. Fuck, this hurts.
I Petr Ondros z Czeskiej Republiki. Dwaj zawodnicy, którzy mogą dać nam tutaj ekscytującą wymianę, przede wszystkim chyba w stójce, dlatego że uwielbiają się bić.
Tak, na pewno zdecydowanie więcej sił na ten pojedynek zachował Dave Dalgliesh. Jego pojedynki trwały no zaledwie kilka minut i to łącznie. Ciężkie boje toczył Petr Ondros, ale wygląda, jakby był no, wypoczęty, zrelaksowany, nie potrzebuje dużo czasu i to on rozpoczyna walkę.
Ciekaw jestem, czym on się relaksował, bo jak pamiętamy te pojedynki z Mateo Minoncio i Matiasem Bariczem, to zebrał on strasznie dużo ciosów na głowę, a teraz kolano doszło do głowy Ondrusza. On może rewanżować się mocnymi ciosami, może rewanżować się low kickami. Obaj w stójce, nie chcą używać parteru, teraz szansa dla Ondrusza. Gdyby ten high kick doszedł do głowy Holendra, mogłoby być już po walce.
Zgubił się.
Lewy prosty, rozbity nos Ondrusza, ale za to low kicki. I z jednej, i z drugiej strony.
Ależ konsekwentnie prowadzi tą walkę Petr Ondros. Jest mocny, jest mocny, pokazał to wcześniej, pokazuje to w finale. Dawno nie oglądaliśmy tak emocjonującego, tak szybkiego pojedynku finałowego. Zazwyczaj po tych dwóch walkach zawodnicy są wyczerpani. Tutaj jakby dopiero to rozpoczynali przygodę w walce o pas KSW 10.
Jak patrzę na te low kicki, które z tak piorunującą mocą spadają na nogi rywali, to zastanawiam się, czy tak powszechnie ogłaszane tutaj after party zostanie zaszczycone przez tych dwóch zawodników, czy ich tam na krzesłach zniosą.
Wyrównana walka, cios za cios, kopnięcie za kopnięcie, ale ten low kick Ondrusza jest rzeczywiście potwornie, potwornie mocny.
Sytuacja taka. Wysoko trzyma na ręce Dave'a Dalgliesha, na pewno poczuł, próbuje podobnie jak w pojedynku z Radoslajewiczem trafić swojego rywala, aby spowodować tutaj może rozcięcie, może knockout. Na pewno chciałby to zrobić Dave Dalgliesh. Czeka, czeka na ten jeden cios.
Ja z podziwem patrzę, Łukasz, na Dalgliesha, on przyjmuje te low kicki na nodze postawnej, ale teraz ma szansę skończyć walkę.
Jest knockdown!
Kostecki powinien przerwać. Dave Dalgliesh zwycięzcą 10. konfrontacji sztuk walki.
Ależ trafił, jakbym przepowiedział, że czeka na ten jeden cios, który wywróci rywala. Czekał, czekał i się doczekał. Proszę Państwa, Dave Dalgliesh, piorunujące uderzenie, które wywracało po kolei Matteo Minonzio, wywracało również Aleksandra Radoslajewicza i teraz położyło na plecy Petra Ondrusza.
Chyba także kontuzja. Kto wie, może przy którymś z tych low kicków jakieś naruszenie kości śródstopia byłoby niedobrze.
Gdzieś tam.
Jak do tego doszło?
O!
Prawy sierp na głowę i po tym prawym sierpie jeszcze wtedy, jak widzieli Państwo, sędzia nie przerywał walki, a więc Dalgliesh poczuł w sobie moc i poczuł chęć skończenia tego pojedynku.
Szanowni Państwo,
Rzucił się do rywala, był lewy na głowę i w tym momencie po tym drugim lewym sierpie Robert Kostecki przerwał walkę.
gorące brawa.
Buczko, Francis Carmont, Michał Materla, Mendes, Aleksy Olejnik, Janek Błachowicz, a teraz Dave Dalgliesh.
A pas wręczą Martin Lewandowski i Maciej Kawulski, organizatorzy dzisiejszej gali. Gorące brawa.